Panie i panowie, dzisiejszy program jest nowym formatem. Robimy to inaczej niż zawsze, robimy to szybciej. Mówię do mikrofonu, mam drugi tutaj, tak, dobrze to widzicie. Więc teraz czas na szybki face to face, ponieważ część zawodników jest niepełnoletni i nie powinien wcale słyszeć tego, co do siebie mówią inni. Tak więc face to face. I zapraszam dwóch zawodników, Mopsu i Gawronek. Zapraszamy.
Woohoo! Jej, mopsu, jej,
O, czekaj, gra...
Witamy serdecznie.
Gawronek!
Gratulacje mistrzostwa. A nie, sorry.
<laughs>
To, re... <laughs> to Real.
Sławek.
Panowie, stajecie do face to face'a, proszę.
Siema.
I tutaj mam do was kilka pytań. Stań tutaj bliżej. Proszę panowie, podejdźcie do siebie. I na sam początek, czy tutaj są złe emocje, czy tylko twoja mama złe emocje do pani Gochy?
Zobaczymy, czy będą złe. Ja patrzę, jak mój rywal zareaguje na mnie. Ja widzę, że on jest zestresowany, on trenuje długo, wybieraliśmy jego formułę, więc ja idę po swoje.
No, ja myślę, że mama ci w oktagonie nie pomoże, <laughs> tak więc...
A za kim w ogóle twoja mama jest? Bo ja widzę twoje TikToki, twoja mama cię cały czas ciśnie. Ona w ogóle za tobą jest w tej walce?
Yy, nie wiem, zobaczymy, jutro się dowie dopiero o walce.
A ile, co, a ty też, nie, ty masz osiemnaście, tak? Czy mogłeś bez jej zgody normalnie sobie tutaj przyjść i w ogóle?
No tak, ona myśli, że u kolegi jestem.
Coś ty, chłopie, zrobił, przecież jak matka się dowie.
No.
A Gawronek, pytanie do ciebie. E, ty ostatnio wygrałeś z moim bratem e, i nie myślisz, że wziąłeś sobie kolejną... Znaczy, o, chciałam pocisnąć tego brata. Nie myślisz, że to będzie teraz po takiej wygranej z Tonim powinieneś lecieć po jeszcze cięższych zawodników, a tutaj okazuje się, ile ty trenujesz?
No, ja dopiero zaczynam trenować, naprawdę.
No, to nie jest, to nie jest zbyt łatwa walka dla ciebie?
A to dużo ma czasu, nie?
No tak naprawdę jest cięższy, jest wyższy.
Dwa tygodnie.
Ja nie wiedziałem, ile trenował, tak więc...
Jakubie, powiem szczerze, że znam cię oczywiście z piłki nożnej, natomiast gdybym cię nie znał z piłki nożnej, wpisałem sobie Jakub Rzeźniczak, to przeczytałbym same najgorsze rzeczy, jakie można przeczytać i pytam cię, czy ty jesteś świadomy, gdzie wchodzisz, bo w świecie freak fightów te komentarze są jeszcze bardziej bezlitosne niż w świecie pudelków, gdzie zazwyczaj się pojawiasz.
No tutaj się, się zgodzę, że ten przekaz jest, jest jaki jest, ale, ale no czekam tutaj, myślę, że moi rywale y, postarają się mnie czymś zaskoczyć, no bo to, że dużo krąży tego wszystkiego, czy to na Pudelku, czy na tych innych y, portalach, to ja to wszystko wiem, ja to wszystko powiedziałem, więc mam nadzieję, że będzie trochę więcej kreatywności i, i, i że jak już będą chcieli mi dogryzać, to że dogryzą mi czymś, czymś nowym.
Okej, ale to wszystko, co o tobie się mówi i to, jak się ciebie przedstawia, jest prawdą, czy ty się z tym kompletnie nie zgadzasz?
Znaczy jest y, przedstawiona pewna narracja, oczywiście ja te pewne błędy popełniłem, to też y, wielokrotnie podkreślałem. Y, no życie nie jest łatwe, to życie, życie moje prywatne było bardzo skomplikowane, popełniłem, y, popełniłem jakieś tam błędy, wyciągnąłem wnioski, idę dalej i, i na tym będę teraz bazował.
Czy to były jakieś tam błędy, czy dużo da się znaleźć, szalony reporterze, w internecie na temat Jakuba, co ciebie osobiście drażni?
No wiesz, to, to, to tak jak powiedział, no jest tego tyle, jest tego tak dużo i to zostało umilone, że generalnie... Ja go chciałem tylko zapytać, czy mnie też zdradzi i dwa dni przed walką na przykład zawalczy z kimś innym, nie? Bo raz już nie czekał na narodziny dziecka, tylko poszedł do kochanki. Chciałbym za, za, zapytać, czy zaczeka do walki.
Zaczekam do walki. To, to, co powiedziałeś, to akurat jest nieprawdą i to już wielokrotnie prostowałem, więc nie, nieprawdą jest, że, że uciekłem do kochanki po prostu i tyle.
Znaczy nieprawdą, że zaczekasz do walki? No ale na przykład, że z prostytutką masz dziecko, co sam powiedziałeś żurnalisty, to jest prawda. Ja chciałbym te, cię zapytać na przykład, czy, mm, czy dasz radę założyć rękawice na naszą walkę, bo prezerwatywy tam wtedy nie udało ci się.
Ale, ale ja na początku powiedziałem, wykaż się jakąś inwencją twórczą, a nie odkopujesz jakieś stare rzeczy, które już, to już było, słuchaj, to już było, to już było mielone, ale wykaż się, wykaż się jakimś,
To uważam, że jest rewelacja. No ale co ci mam powiedzieć, że wczoraj się, wczoraj srałeś na rzadko, no chłopie, napierdoliłeś sztruksu takiego, że jesteś mega negatywną postacią. Czy ty tu przyszedłeś teraz i myślisz, żeby ci coś o czymś innym gadać? Czy ty uważasz, że jesteś tu jako piłkarz wybitny? Nie, jesteś, bo napierdoliłeś sztruksu, masz hejt i ludzie chcą zobaczyć, jak ci ktoś wpierdoli. Jest to jest jedyny powód. Nawet, no, to nie jest tak, że ty byłeś wybitnym piłkarzem, cię tu nagle zaproszono z honorami i tak dalej.
no ale to na pewno,
Takie rzeczy narobiłeś, wszystkie pudelki o tobie pisają, dlatego tu jesteś.
Tą rolę ja dostałem, nie?
I dlaczego ty nie chcesz akurat, i mamy o tym nie mówić, tak?
słuchaj, to, to myślę, to jakim byłem piłkarzem, to myślę, że nawet Sławek powie, że nie byłem złym piłkarzem.
O czym chcesz porozmawiać, Jakubie?
Nie byłem wybitnym.
Ale ja nie mówię, że byłeś złym, ale tu nie mamy przy...
Budowałem swoje social media, zanim jeszcze
Ale...
Też wirtuozem też nie byłeś, nie?
to wszystko, no nie byłem. Bazowałem zawsze na swoim, na, bazowałem na swoim charakterze.
Ale nie, no bo to...
Przyszedłem tutaj, kurwa, się pokazać pod tym kątem sportowym bardziej.
Kuba. Mhm. Do freak fightów pod kątem sportowym.
A to, że, a to, że, tak, oczywiście, to jest, nie, ale a słuchaj, żeby,
Do K S W idź. Jest jeden taki, co też aspiruje. Chłopie, dobry fighter walczy w K S W, dobry piłkarz gra na boisku. Tu się przychodzi po to, żeby dać jakiś show i wiadomo, że każdy ci to będzie wypominał. Jak ty tu przyszedłeś rozmawiać na jakiej pozycji grałeś, ile masz, kurwa, dobrych interwencji, no to się, kurwa, mylisz, bo tak tu nie będzie.
nie, ale ja nie mówię, ja nie mówię, że, nie, nie mówię o tym. To, że ty się do mnie tam prujesz o te pewne rzeczy, to ja wiem. Ja wiem, gdzie zrobiłem źle i tyle. I po prostu nie mam, nie mam y, chęci do tego wracać, bo to już było mielone, lata to się mieli, mieli, to już, i ile można? Ile można o tym samym?
No, no ale no, pierwszy raz jesteś na freak fightach i pierwszy raz tu to pada.
To coś innego jak Krzysiek Stanowski, jak Krzysiek Stanowski teraz wyciągnął na ciebie coś, co nikt nie wiedział. No to to jest szacun dla Krzyśka.
Golas!
Rewelacja, rewelacja.
Golas! On przyjechał pociągiem!
Ale słuchaj, Kuba, lepiej upaść konsumencko niż moralnie.
Wyciągnij coś, wiesz. Ja nie upadłem moralnie, moim zdaniem, i tyle.
Uwierz mi. Twoim zdaniem tylko.
Natomiast ja wiem, Jakubie, że to nie jest jedyny twój dzisiejszy przeciwnik, bo ja widzę, jak już tam za tobą Marianna Schreiber aż się trzęsie, żeby powiedzieć kilka zdań, więc słuchamy.
Może trzęsie się to za dużo powiedziane, ja po prostu otwieram szeroko oczy. Oczywiście każdy ma prawo popełniać błędy, ale ja mam pytanie, którego szalony reporter nie zadał. Jakubie, jak to jest być takim chu, znaczy kiepskim ojcem?
To mówię, no dalej, dalej jest to samo i, i mi się po prostu już nie chce na to, nie chce mi się to, yy,
Ale co dalej to samo? Czy przeprosiłeś już córkę i matkę swojego, swojego dziecka? Przeprosiłeś publicznie? Bo że zniszczyłeś dziecku życie, to wiemy, ale czy, czy tak jak publicznie to zrobiłeś, tak samo publicznie przeprosiłeś?
ale to nie chodzi publicznie.
Tak mielone to było, no to ale zadajesz, py zadajesz pytanie, zadajesz pytanie, zadaj, zadajesz pytanie, śledzisz te media, to przecież znasz odpowiedź na to pytanie, to po co mi to pytanie zadajesz?
Ale ja, ja zadaję pytanie proste, więc oczekuję prostej odpowiedzi. Przeprosiłeś czy nie?
To nie wiem, to, to...
No znam odpowiedź, to znaczy, że nie przeprosiłeś.
No to właśnie, no to sobie odpowiedz, to sobie sama odpowiedź.
I teraz tak, ja mam taką propozycję, drodzy widzowie, myślę, że wy się ze mną zgodzicie. Ja bardzo chciałabym wygrać z Wiktorią Jaroniewską, bardzo, naprawdę. Ale jeszcze większym dla mnie sukcesem będzie, jeżeli Jakub teraz przez całą Polską przeprosi matkę swojego dziecka i swoje dziecko za to, że publicznie matkę nazwał prostytutką, a dziecko się wyparł i powiedział, że go nie chce.
Powodzenia.
Nie będę poruszał tego tematu, to nie jest miejsce tutaj, widziałeś, co się dzieje chociażby na pierwszym panelu, to nie jest miejsce i czas na załatwianie takich rzeczy.
Czyli w Dzień Dobry T V N jest miejsce i czas, u żurnalisty jest miejsce i czas, ale w Clout M M A, gdzie płacą pieniądze, nie ma miejsca i czasu, okej.
Dziękuję. Są na to miejsca. Tutaj, tak, nie, nie ma tego miejsca i czasu.
Mhm.
Dobra, ja mam jeszcze jedno pytanie. Chciałabym tylko podkreślić, że to nie jest moje pytanie, ani ode mnie. To jest pytanie od, od, od Nitrozyniaka, a pytanie brzmi, jakie to uczucie budzić się rano i w lustrze widzieć zwykłą, e, nie będę przeklinać, zwykłą kurę.
To z Twittera, tak? Musisz je zadać. Wiem, o co chodzi, bo, bo akurat ktoś mi to, to podesłał.
Te.
No ja nie widzę, no to no generalnie nie wiem, kim jest ta osoba, która to zadała. Podobno jest znana z czegoś, ale, ale nie wiem i, i nie będę na to.
Tak, to jest streamer, no.
Streamer jakiś, tak.
Mhm.
No generalnie tutaj też przychodzą, to dzisiaj wszedłem i, i siedemdziesiąt procent osób stąd nie znam. Sławka naj, na, najlepiej, ale to z boiska.
Dziecka swojego chyba też już nie znasz.
Więc to nowe, więc to nowe jest dla mnie otoczenie i, i poznaję. No ale tak jak mówię, no trzeba się też dostosować do pewnych tutaj rzeczy, które się tutaj <laughs> dzieją i, i tyle.
Dajmy odetchnąć trochę Kubie, ponieważ wszyscy na nim siedli. Wiktoria, będzie się ciężko przebić w momencie, kiedy twoja rywalka ma jeszcze
Przepraszam, ja tylko czy
Tak, tak.
innego, w cudzysłowie, wroga.
mogę tylko kończąc tamto zdanie, przepraszam Wiktoria, czy mogę tylko kończąc tamto, znaczy tamtą wypowiedź Kuby. Ja mam pytanie do szalonego reportera. Jak ty masz na imię, szalony reporter?
Marianna, ale ty walczysz ze mną, a nie tutaj z panami, więc może masz jakieś pytanie do mnie?
A, Tomasz. E, Okej, Tomasz, mam do ciebie... E, tak, też, o, tak.
O, super.
Tomaszu, Wiktorio, mam do was pytanie.
Kurde.
E, czy przekażecie część swojej gaży, tak jak również ja, na to, by, e, by Jakub Rzeźniczak w końcu e, zabrał swoje dziecko na wakacje?
Dla dzieci wszystko. Jakby mnie też wychowywała tylko mama, więc...
Podaj destynację.
<laughs>
Obydwie wychowywałyśmy się chyba bez ojca i wydaje mi się, że obydwie poprzemy tą inicjatywę.
Tak, tak. Dlatego ja jakby tutaj całkowicie cię popieram w tej kwestii. I tutaj szalonego.
No nie mogę się wyłamać.
Pierwszy raz się zgadzamy.
Szalony z golasem, więc nie może.
A kogo zaczepiam?
Nawet Annę Lewandowską, więc...
A kogo zaczepiam? A czy to jest normalne? Poczekaj, czyli to jest normalne, że kobieta, która ma tak, ale poczekaj, ja ci, ja ci nie przerywam, e, więc trochę kultury.
To jest jej zawód, zaczepianie innych ludzi.
Wiemy, że jej nie masz, ale się postaraj. E, w, zobacz, Anna Lewandowska ma bardzo sławnego męża, bardzo szanowanego na cały świat.
Ty też ponoć miałaś.
A i, i uwaga, no na cały świat to nie wiem, polemizowałabym z tym.
W sensie z medialnego.
E, I, I teraz uwaga, Anna Lewandowska za każdym razem e, ociera się o krocze innego chłopa. Tak jak wcześniej wspomniałam, nie wycofuję tych słów i nie zamierzam za to, zaraz, zaraz, jeszcze nie skończyłam.
A ty za każdym razem wrzucasz zdjęcie piersi, nóg, pośladków.
E, I, I nie zamierzam za to przepraszać. I uważam, że no nie jest to, sorry, do końca normalne. Tak samo jak nie jest normalne to, e, moim zdaniem, chociaż nie oceniam, sorry, e, twój taniec tam ze skulakiem gdzieś na wyjeździe bez twojego faceta.
Mhm. Nie no, ja myślę, że najbardziej normalne jest to, jak Najman niesie cię na rękach w skąpym stroju, dosyć skąpym, który bardzo dużo ci odkrywa, e, a także nagie, nagie sesje czy występy w Top Model, gdzie twój mąż o tym nie wie.
Wielki szacunek dla twojego partnera za to, że to zaakceptował. Widzę teraz, że dużo wstawiacie wspólnych zdjęć, żeby zamydlić oczy, że to jednak nie tak było, ale okej, no. Ale wiesz co, mówisz o, mówisz o, o rzeczach, o których ja też otwarcie mówię, ja jestem transparentna i mówię wiele razy, że no tak, takie rzeczy miały miejsce.
No
Ladies!
Właśnie, bo to jest ciekawe. Sławek Peszko, który zna się z Anną Lewandowską, ma coś do przekazania.
Anna... Anna Lewandowska to jest bardzo moja dobra przyjaciółka i koleżanka i proszę nie mówcie o niej, jeśli tu jej nie ma, tak?
i fajnie tańczy.
Bo to jest nieładnie, a ty, Marianna, jesteś dobrze wychowana podobno.
E, Okej.
No to a
Tak dobrze wychowana,
Sławku.
Wiktoria nie jest?
tak dobrze wychowana.
E, Sławku, e, Sławku,
A Wiktoria nie jest?
Tak dobrze wychowana, że to ona pisze o niej posty i jakby
bo ostatnio...
Po prostu zajmijcie się swoją walką, a
wy, wy, wypowiada się w
E, tak,
nie mówcie mi.
negatywnym jakby kontekście.
a wiesz dlaczego? A wiesz dlaczego? A wiesz dlaczego?
No nie wiem, bo chcę z nią walczyć, czy nie wiem czego.
Ale poczekaj, no bo zadajesz mi, jakby mam wrażenie, że chcesz ze mną dyskutować, a nie wiem, jest to pytanie twierdzące, no ja chcę z tobą dyskutować. Wiesz dlaczego oceniam i sobie pozwalam na przykład na ocenę Jakuba Rzeźniczaka czy Anny Lewandowskiej? Tutaj może na Annie bym się nie skupiała, tylko raczej na Jakubie, bo tutaj z nami jest faktycznie, tak jak Sławek Peszko mówi.
No nie wiem, oświeć mnie.
Yy, dlatego, że te osoby same o sobie te rzeczy mówią. Ja nie, nie wchodzę do życia Jakuba Rzeźniczaka, nie udaję materaca i nie zastanawiam się, czy on ma pięć kobiet, czy dziesięć, czy on zostanie gejem. Mnie to nie interesuje jego orientacja, jego, jego jakieś różne tam preferencje yy, i tak dalej. Yy, ja yy, zobaczyłam i myślę, że też się z tym zgodzisz, że kilka miesięcy temu, kiedy też już o tym pisałam, bo Jakub mnie zablokował ponad pół roku temu na Instagramie za to, oceniłam bardzo negatywnie to, że poszedł do T V N-u i wyparł się swojego dziecka.
Jakby to było bardzo słabe
Ale ja ten wywiad też oceniłem, o,
Potem u
i...
też oceniłem go negatywnie, żeby było jasne.
żurnalisty, potem u żurnalisty powiedział, że, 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 że jego...
Wcześniej, wcześniej, wcześniej. Trzymaj się tego.
No dobrze, no dobrze, cieszę się, że chwalisz się, że jesteś takim kiepskim ojcem i, i facetem.
Nie chwalę się.
Więc wcześniej powiedział, że, że jego matka jego dziecka jest prostytutką i myślę, że ty jako kobieta ponad podziałami i niezależnie od tego, co do mnie, jaką masz do mnie emocje, zgodzisz się z tym, że jest to mega kiepskie zachowanie.
Jest.
Ponad wszystko, ponad wszystko próbował odbudować więź ze swoim dzieckiem, niestety to się nie udało. Chcę powiedzieć, że pisało do mnie wiele osób w sprawie Jakuba i ja na początku uznałam, że kurczę, no co ja się będę wtrącała, gdzieś tam ja oceniam tylko to, co jakby sam Jakub mówi w mediach, to co sam pisze. Żadna, żadna moja wypowiedź nie była ani zmanipulowana, ani przekłamana, ponieważ albo cytowałam, albo opierałam się na tym, co, co on sam mówił. Ale pośród tych wszystkich wiadomości dostałam e, Mówię, powiem tak, y, wiadomość, która mnie poruszyła, w sensie ja, ja, ja się sama wzruszyłam, bo sama jestem, jestem matką, e, mam córkę i jakby napisała do mnie mama, mama córki Jakuba e, z, z prośbą, że jest zastraszana przez Jakuba. E, I, e, i, i, i powiedziała mi, że um, zresztą Kuba, może ty nam powiesz.
Nie no, to są akurat bzdury.
Ale jesteś pewny, że to
Do, do mikrofonu.
A tak, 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 to jestem pewny, tak.
są bzdury? Ale jest, czyli próbowałeś odnowić kontakt z córką, czy nie?
Mówiłem, że nie chcę na ten temat tutaj rozmawiać. Akurat na ten temat nie chcę na tutaj rozmawiać.
No dobrze, ale to czy możesz się zachować jak facet i przeprosić to dziecko i swoją, swoją byłą partnerkę, czy nie?
Toczą się, toczą, toczą, toczą się, toczą się pewne sprawy w sądzie, dla, i dla, z uwagi na, na te sprawy w sądzie nie mogę poruszać tego tematu. Czego nie rozumiesz, powiedz mi?
Okej, ja, y, y, ja rozumiem wszystko, natomiast chciałabym po prostu y, coś zacytować, y, bo, bo mnie ta osoba o to poprosiła i robię to dla niej po prostu.
Cze- czego nie rozumiesz? Wytłumacz.
E, jeżeli pozwolicie, poproszę o minutę takiej ciszy, okej?
trzydzieści sekund, Marianna, i będziemy musieli zmieniać temat, więc dawaj, czytaj i będziemy musieli przejść do walki chłopaków.
Tak jak ci mówiłam, nie mogę mu wybaczyć tego, że...
Momencik.
Na dole jest mikrofon.
Tak jak ci mówiłam, nie mogę mu wybaczyć tego, że jechałyśmy tam do niego, do tego Kołobrzegu. Postanowiłam dać szansę kolejny raz, żeby się pogodzić, bo to nie jest tak, że ja mam ochotę się sądzić z, ze wszystkimi. Ja po prostu muszę bronić sama siebie, bo nikt tego inny nie robi. I nikt mu nie kazał brać i nas, wiesz, na, na spacer i powiedzieć, przeprosić ją i obiecać, że teraz tatuś przeprowadza się do Warszawy i w związku z tym on już teraz jej obiecuje, że będą się częściej spotykać. Eee, a potem, potem, tak jak ci mówiłam, no, te kilka dni później e, zastosować ten szantaż emocjonalny, że albo wycofam sprawę, albo on nie będzie wiedział, jak on będzie na to reagował i czy będzie w stanie spotykać się z nim.
Nie, to są bzdury. To pokażę, pokażę dowody na konferencji, jeśli chcecie, to, to nie ma problemu, tylko to jest tyle tych wiadomości i tak dalej.
Marianno, bo chcielibyśmy też przejść do po- tematów pojedynku, natomiast Kuba, chcesz się jeszcze ustosunkować, czy już wszystko powiedziałeś?
Nie, tak jak mówię, że się ustosunkujesz na konferencji, no bo to ty możesz mieć do mnie, możesz mieć do mnie narzuty.
Gadać możemy, ale jakakolwiek przemoc, rzucanie czy coś, to jest niedopuszczalne i to czy na tym, czy na kompletnie innym panelu. I ostatnio się troszeczkę przegięło, uważam, na konferencjach i w pewnych rzeczach i to tylko prowadzi do tego, że tu zaraz nie będziemy mogli żaden z nas siedzieć, bo to po prostu w cholerę pozamykają. No to trzeba jakąś granicę mieć i tylko jeszcze raz ci, Kuba, mówię, no ty, ty, nie, nie, ty nie możesz się spodziewać, że wszedłeś tu i nie będzie o pewnych tematach rozmawiane. Z jakąś tam y, granicą, y, bez może mówienia, nie wiem, właśnie o dzieciach, czy o rodzinie, czy czegoś, żeby ktoś inny nie miał problemów tylko z tego, że ty tu przyszedłeś, ale nie będziemy rozmawiać o twoich interwencjach piłkarskich, aczkolwiek będziemy to robić w granicach, o które prosisz.
Wiem, wiem, szalony. Nie, ale akurat zgadzam. Zgadzam się z tobą i akurat dzisiaj dostałem tyle materiału, że No na konferencji będzie ciekawie, bo wtedy będę mógł dużo więcej
No, czekamy, czekamy.
A ja mam dla was,
powiedzieć, bo to są ciężkie tematy, ale do takich tematów myślę, że trzeba podejść poważnie i, i poważnie o nich porozmawiać.
Ale ty materiałów na mnie?
Nie, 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 nie akurat o tobie, o, mówię o sobie.
A, no na swoją obronę. Kurde, już myślałem.
panie i panowie, ja mam dla was dobre informacje, a to z tego względu, że już w czwartek i w niedzielę będą programy i w jeden z tych dni zobaczycie właśnie ten układ jeszcze raz na programie Roast, gdzie będą mogli ze sobą rozmawiać przez całe dwie godziny.
Ale jak chcesz, to mogę coś poszukać.
Więc jeżeli nie macie jeszcze dość, chcecie widzieć tego więcej, to już za kilka dni, a teraz zapraszam do face to face'ów i najpierw panowie.
Ale ten układ znaczy we czwórkę będziemy na programie?
Zdecydowanie tak, dobrze wam idzie. Szalony Reporter oraz Jakub Rzeźniczak.
Boże, ja, ja mogę nie wytrzymać tego.
Może być ciężko, ale zapraszamy do face to face'a. Jakub Rzeźniczak, Szalony Reporter. Jakubie, czy ty widziałeś walkę ostatnią Szalonego Reportera?
Starałem się znaleźć w internecie, ale nie mogłem znaleźć. Ale podobno była...
Musisz nadrobić.
Wyślę ci.
Przegrałeś.
Wyślę ci.
Przegrałeś ostatnio.
Podobno tak.
Ale teraz się dobrze przygotowuje.
Myślałem, myślałem, że wyższy jest.
W Dubaju był.
No wiem, widziałem właśnie. I to w drogim hotelu.
Oligarcha.
Panowie, twarzą w twarz. Co macie sobie do powiedzenia przed pojedynkiem?
Do pojedynku jeszcze daleko. To jeszcze sobie powiemy wiele rzeczy.
Powiemy sobie, a, a nie w tej klatce wygra lepszy. Ma, ma, ma przewagę doświadczenia, wieku.
Dwie i pół walki. Dwa razy walczyłem, raz postałem pod ringiem.
Wieku? Masz ty.
Słucham?
Ty masz w wieku przewagę.
Czy jestem od ciebie prawie dziesięć lat starszy?
No mówię, że jest starszy, mówię o, tym, mówię o tym doświadczeniu.
Chłopczyno.
Ale dobrze się trzymasz, to ci powiem, że się dobrze trzymasz, bo myślałem, że jesteś młodszy.
No, no.
Przepiszę ci dietę.
Dobrze, dziękuję.
Panowie, wasze tematy wrócą, tak jak mówię, za kilka dni będzie wasz program. Dziękuję bardzo, Jakub Rzeźniczak oraz Szalony Reporter.
Dzięki wielkie.
A teraz Wiktoria Jaroniewska oraz Marianna Schreiber face to face, a potem przenosimy się na kolejny panel. Dzisiaj idziemy ekspresowo, trochę emocji z każdej strony.
Piona, co?
Zobaczmy, face to face, Marianna Schreiber, Wiktoria Jaroniewska. Drogie panie, troszeczkę bliżej.
Dobrze.
Ja myślę, że my możemy potraktować ten pojedynek sportowo, prawda?
Nie.
Nie?
Nie.
Za słaba dla ciebie jestem.
Nie, no przecież ty jakby masz e, aspiracje na U F C, więc ja jakby bardzo...
Czekałam, aż to powiesz.
Tak.
Czekałam, aż to powiesz po prostu.
No. Czekam na naszą walkę.
Ja też czekam i przygotowuję się do niej mocno. Mm.
Nie wątpię.
I na pewno też przygotowuję się zupełnie inaczej niż wcześniej.
To, to, to.
Nie dlatego...
Ja oglądałam twoją walkę, w sensie twojej walki.
Okej. Okay. Teraz, wtedy ćwiczyłam trzy tygodnie, a teraz, teraz mocno, mocno pracujemy nad parterem, więc...
A ja teraz też ćwiczę trzy tygodnie. Super, ja też mam dobry parter, więc dobrze wiedzieć.
Ja
Ja mam...
Będzie z kim się pokulać.
nie mówię, że mam dobry, mówię, że mamy... Mam...
Będzie z kim się pokulać, albo komu łamać ręce.
<laughs> A można? Można łamać ręce?
Zapraszamy.
Widać właśnie, jak trenujesz parter.
Ja mam wrażenie, że masz dużo więcej złych emocji wobec Marianny niż w drugą stronę, ale o tym przekonamy się na programie, tak?
Tak jest.
No pewnie tak.
Dobrze.
Czy są emocje, no.
Znaczy ja, ja, ja gdzieś tam...
Ja wiem, że ty nie masz.
Znaczy nie, ja, ja nie czuję żadnej emocji, bo w, nie wiem, co mam czuć. No, raz Wiktoria czy dwa, czy trzy dodała mi jakiś komentarz na, na, Insta, na tym, na X-ie. Dokładnie odpisałam, no, w, tak jak wielu innym osobom odpisuję. Więc jakby nie wydaje mi się.
Zaszczycona.
Tak? Super. To przyjmijmy sobie żółwika, że królowa ci odpisała.
Dobrze, drogie panie, pozycja bokserska i to był kolejny panel, a za chwilę poznamy przeciwnika.
Sama przyznała.
Właściwie to wy go wybierzecie dla walki w aucie.
Nie wiem, tylko nie wiem, o kogo chodziło.
Piwko nie można. Już zaraz, chwila reklam i od razu lecimy dalej. Dziękujemy.